Pewnego dnia mysz zauważyła, że właściciel gospodarstwa postawił pułapkę na myszy. Powiedziała o tym kurze, owcy i krowie, ale oni wszyscy odpowiedzieli: pułapka na myszy to twój problem, to nie ma nic wspólnego z nami. Nieco później w pułapkę złapał się wąż i ugryzł żonę farmera. Próbując ją wyleczyć, ugotowano rosół skóry. Następnie zarżnięto owce, aby nakarmić wszystkich, którzy przyszli odwiedzić chorą kobietę. I wreszcie zabito krowę, aby nakarmić gości na pogrzebie. A przez cały ten czas mysz obserwowała, co się dzieje przez dziurę w ścianie i myślała o rzeczach, które nie miały z nikim nic wspólnego. Dzień dobry, moi drodzy. Ta przypowieść jest dla tych, którzy uważają, że to, co się dzieje dookoła ich, nie dotyczy. Zaś ci najmądrzejsi inaczej, wręcz zaczynają walczyć z myszą, nadaremnie tracą czas i energię, nie rozumiejąc, iż to nie mysz stanowi zagrożenie, tylko pułapka. A w odpowiedzi na pytanie, co sądzę o tym czy o tamtym, odpowiem słowami jednej z moich ulubionych aktorek. Są ludzie, w których mieszka Bóg. Są ludzie, w których mieszka diabeł. I są ludzie, w których mieszkają tylko robaki. Posiadając krytyczne myślenie, intuicję i uważnie obserwując wydarzenia, dokładnie widzimy, kto w kim zamieszkuje. Kochani, róbmy swoje, nie zwracajmy uwagi na pieniaczy, które atakują swoje środowisko, swój własny organizm, niczym zwariowane, uszkodzone komórki. Szykuję komentarz odnośnie wydarzeń dziewiątego maja na cmentarzu Memoriale Obrońców Warszawy, ale już teraz chcę pogratulować panu Krzysztofowi Tułwińskiemu postawy. Brawo, panie Krzysztofie. Chcę też podziękować wszystkim, kto był tam w dniu wczorajszym i bronił honoru Polski i Polaków. Pozdrawiam myślących.
Czołem Wielkiej Polsce!
Polacy, Polacy, postawa zasadnicza, kto jest Polakiem, w miarę, postawa zasadnicza do
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród.
Postawa zasadnicza!
Nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie By nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Nie będzie Niemiec.
Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Orężny stanie kupiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdzie, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Nie damy miana.
Nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę, na dobre imię, na jej cześć. Podnosim czoła dumne, odzyska ziemię dziadów wnuk. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Po hymnie.
Bohemie. Dziękujemy wszystkim Polakom. Dziękujemy jeszcze raz. Za rok to od nas wszystkich Polacy zależy, czy to miejsce będzie czyste. Za rok od nas zależy, czy to miejsce będzie czyste. Dziękuję wszystkim.
Brawo!